W dzisiejszym filmie krótko wyjaśnię zastosowanie reguły de l'Hospitala. Zakładamy, że funkcje f i g są określone w otoczeniu punktu A. Wtedy, jeżeli granice obu funkcji przy x dążącym do punktu A są równe zeru lub nieskończoności, to możemy zapisać, że granica f przez g przy x dążącym do a równa się granicy pochodnej z f przez pochodną g. Przekładając to na nasz przykład, sprawdzamy. Mamy limes przy x dążącym do jedynki z pięć przez x do piątej odjąć jeden, odjąć cztery przez x do czwartej odjąć jeden. Podstawiamy sobie jedynkę, sprawdzając, jaki mamy symbol nieoznaczony. Mamy tak, pięć przez jeden odjąć jeden, czyli zero, to jest nieskończoność. I analogicznie tutaj mamy cztery przez jeden odjąć jeden, to jest również nieskończoność. Aby zastosować regułę de l'Hospitala, potrzebujemy mieć symbol nieoznaczony zero przez zero. Przechodzimy więc do prostych przekształceń. Zaczniemy od sprowadzenia wszystkiego do, do wspólnego mianownika. Mamy więc tak, w liczniku pięć x do czwartej odjąć pięć i teraz odjąć cztery x do piątej, dodać cztery. A w mianowniku x do piątej odjąć jeden razy x do czwartej odjąć jeden. Przechodzimy jeszcze do wymnożenia nawiasów z mianownika. Mamy limes przy x dążącym do jedynki. Tutaj dalej pięć x do czwartej odjąć pięć, odjąć cztery x do piątej, dodać cztery. I tak, w mianowniku mamy x do dziewiątej, odjąć x do piątej, odjąć x do czwartej i plus jeden. I teraz tak, podstawiamy sobie jedynkę za x. Widzimy, że powstał symbol nieoznaczony zero przez zero. Korzystamy więc z reguły de l'Hospitala.
I zapisujemy limes przy x dążącym do jedynki. I tak, pochodna z licznika to będzie dwadzieścia x do trzeciej odjąć dwadzieścia x do czwartej. A w mianowniku otrzymamy dziewięć x do ósmej odjąć pięć x do czwartej odjąć cztery x do trzeciej. I teraz przechodzimy do kolejnych przekształceń. Możemy sobie zapisać, że to jest limes przy x dążącym do jedynki i wyłączymy sobie x do trzeciej przed nawias. Zapiszemy więc tak, x do trzeciej, dwadzieścia odjąć dwadzieścia x i tu również wyłączamy x do trzeciej. I mamy tak, dziewięć x do piątej, odjąć pięć x, odjąć cztery. Teraz dzielimy sobie to obustronnie przez x do trzeciej, to nam się skraca. Możemy jeszcze wyjąć sobie dwadzieścia przed granicę z licznika. Mamy teraz dwadzieścia granic przy x dążącym do jedynki z jeden odjąć x i w mianowniku zostało nam dziewięć x do piątej odjąć pięć x odjąć cztery. Podstawiamy sobie za x jedynkę i sprawdzamy, jaki symbol nieoznaczony tym razem nam wyjdzie. W liczniku mamy zero i w mianowniku również otrzymujemy zero. W związku z tym stosujemy twierdzenie de l'Hopitala jeszcze raz. dwadzieścia. Mamy tak, dwadzieścia limes przy x dążącym do jedynki. Tutaj zostanie nam minus jeden, a w mianowniku czterdzieści pięć x do czwartej odjąć pięć. W tym momencie jesteśmy już w stanie podać konkretną wartość granicy i zapisujemy, że to jest po prostu dwadzieścia razy Minus jeden przez czterdzieści pięć odjąć pięć. W związku z tym tutaj otrzymujemy czterdzieści, skróci nam się to i otrzymamy minus jedną drugą. Dziękuję za uwagę.